Witam, nazywam się Maciej Goncerzewicz i jestem szefem kuchni restauracji Sowa i przygotuję dla Państwa dzisiaj gravlax przy użyciu soli obniżonej zawartości sodu Magdi Sol firmy Manavita. Mamy filet z łososia, nim zajmiemy się za chwilę, ale zaczniemy od marynaty. Potrzebujemy do niej sól, kilogram soli, czyli dwa opakowania wrzucimy do naszej marynaty. Mamy kilogram soli, dorzucamy kilogram cukru. To wszystko mieszamy, żeby nam obydwa składniki się wymieszały dokładnie. Mamy pierwszy element naszej marynaty. Drugim będą cytrusy. Cytryna, pomarańcza i grejpfrut. Cytrynę kroimy na pół, grejpfruta i pomarańcz musimy zetrzeć na tarce. Musimy pamiętać, że wszystkie cytrusy, które będziemy używać do naszego dania, muszą być wyparzone, żeby nie dały goryczy naszemu daniu. Skóra z cytrusu została już starta. Ona spowoduje, że będzie bardziej wyrazisty smak w samym łososiu. Użyjemy też soku z pomarańczy, z cytryny i z grejpfruta, ale wiadomo, ta skóra ma większe walory smakowe i też musi znaleźć się w naszym łososiu. Zabieramy się za łososia. Łosoś filet. Sprawdzamy, czy jest świeży. Widzimy, mięso jest sprężyste, skóra jest w całości, nie jest nigdzie naruszona. Waga łososia około kilo sześćset, kilo osiemset. I zaczynamy marynować. Skórka z cytrusów, sok wyciśnięty na naszą rybę z pomarańczy, z grejpfrutów i z cytryny. Dodatkowo nie możemy zapomnieć o koperku, gdyż ryby kochają koper i koper nada takiego świeżego smaku naszemu daniu.
I robimy to samo, przekładamy na drugą stronę i powtarzamy czynności analogicznie, czyli skórka, sok z naszych cytrusów i tak samo dodajemy koper. Przekładamy na drugą stronę. I ostatnim elementem naszej marynaty będzie sól i cukier, którą przygotowaliśmy wcześniej. I zasypujemy całą rybę tą właśnie solą i cukrem. Jeżeli ktoś lubi, może dać odrobinę wytrawnego wina. Dzięki temu spowoduje, że ten nasz łosoś będzie miał taki winny posmak. I tak zamarynowany łosoś trafia na trzydzieści sześć godzin do lodówki, żeby wszystkie składniki przeniknęły w łososia i dzięki temu będzie wyśmienity smak. Minęło trzydzieści sześć godzin. Spójrzmy, co się stało z łososiem. Na pierwszy rzut oka widać, że łosoś nam się skurczył, tak? Było kilo siedemdziesiąt, teraz wydaje mi się, że jest około kilo czterysta. Łosoś puścił wodę, ale smak, mam nadzieję, że cały jest w środku. Zaraz sprawdzimy. Teraz idziemy łososia umyć, żeby na powierzchni łososia nie została żadna sól, cukier ani cytrusy. Jak widać gołym okiem, łosoś zmienił, zmienił wielkość. Struktura też jest zupełnie inna, przypomina troszkę łososia wędzonego. No i przystępujemy do krojenia, uważając, żeby skóra została nienaruszona. Maksymalnie łososia możemy marynować czterdzieści osiem godzin. Wiadomo, że po dwudziestu czterech godzinach też już gravlax będzie dobry, ale wiadomo, im dłużej będziemy marynować, tym ta ryba dokładniej przejdzie i będzie bardziej smaczna. Łososia y, można położyć na samych sałatach zroszonych oliwą i do tego cytryna i wystarczy. Mamy przystawkę gotową, czy świąteczną, czy na jakieś spotkanie. Jak najbardziej możemy takiego łososia zaprezentować. Warto wspomnieć, że gravlax to jest skandynawską potrawą. W średniowieczu rybacy zasalali łososie i chowali je w piasku, żeby przedłużyć ich żywotność. Zraszamy lekko oliwą. Możemy podać z cytrynką i dekoracja według uznania. Smacznego.